Ojej, właśnie się z panem tutaj, z chłopakiem dogadałem, bo nie byłem w stanie ocenić, czy to jest benzyniak, czy to jest e, e, elektryk, ale to jest benzyna. To jest samochód benzynowy, który wygląda super. Mamy następnego G S cztery plus. A to zobaczymy, czy to jest w ogóle siedmioosobowe, czy... Tak, to jest w ogóle siedmioosobowe. No ale mówię, jakoś tak tego miejsca tu jest... Ja jeździłem Fordem Galaxy, ten trzeci rząd. No było tam trochę miejsca, ale jakoś nie wiem, mam wrażenie, że w tych chińskich samochodach jest tego miejsca więcej. To jest chyba do składania foteli, zaraz zobaczymy. Tak, to jest do składania foteli. No to by powiedział, że jakieś tam raperzy, myślę, że jakby jeździli amerykańscy, no to to by uszło, bo to naprawdę podchodzi pod taki wóz gangsterski. Podejrzewam, że tu parametry też nie są najgorsze tych pojazdów. Zaraz zobaczymy. No, bagażnika jest mniej chyba niż w Galaxy przy złożonych tych siedzeniach. No i właśnie jest ta wykładzina taka dziadowska. Nie wiem, dlaczego oni tak robią. To jest samochód, który mi się osobiście też bardzo podoba. Mm. Proszę bardzo. To się wszystko dzieje elektronicznie. To jest już elektron-, elektryczny samochód. No i te światła. Powiem tak, że może to wygląda mega tandetnie i ten, ale one w nocy robią wrażenie. Jak to jedzie, to to wygląda, jakby jechało nie wiadomo co. Jakby to jechało jakiś samochód w ogóle naprawdę z Gwiezdnych Wojen. Zajrzymy zaraz do środka. Pan sobie coś tam ogląda na telefonie, ja mu nie będę przeszkadzał. Kurde, nawet pokazał na tym wyświetlaczu, że ja drzwi otworzyłem. Pokazał wszystkie drzwi, które są pootwierane. Lewarek mnie tutaj rozmontowuje trochę głowę. A taki klimat się robi od razu chiński. Kurde, bardzo mięciutkie, fajne fotele. Także to jest wygoda przez duże W. A teraz mamy jakiś, podejrzewam, że najtańszy z tych modeli, z tego pojazdu.
Please. Aha, no dobrze. Tu też się wyświetla, które drzwi są otworzone, co? A, że nawet na czerwono to się wyświetla. Nie no, jest to jakoś jasno zrobione, z gustem i moim zdaniem bardzo fajnie.
各位来宾，大家好，欢迎各位莅临广汽传祺展台。我们的精彩演出将在五分钟后开始，敬请期待。
Patrzę tutaj znaczek taki, a znaczek no to będzie ten, co się gdzieś tam dojdzie, o co chodzi. Emco, tak? Emco wygląda bardzo fajnie, ale fajne te przełamania takie mają. Nie wiem, czy to czerpie trochę jak z Toyoty, ale naprawdę wygląda to fajnie. Zobaczmy tego w środku. A, to jest ten, co mówiłem, że te pokrętła mi się nie podobają, czyli ja już w tym samochodzie siedziałem, byłem. E, tutaj właśnie się śmiałem, że ma ten napis open do otwierania. Także on niespecjalnie po- podobał mi się we wnętrzu, ale jak z, jak z zewnątrz wygląda, no to co, niech każdy ocenia sam, tak? Nie będę nikomu nic narzucał. E, takie moim zdaniem azjatyckie rysy, tak samo jak i ten. Ale zaraz idę do Exeeda, bo Exeed bardzo, bardzo mi się podoba. O, mamy Jetour Auto. Tym e, samochodem miałem przyjemność jechać na taksówce i naprawdę też był to pojazd bardzo komfortowy, tak? Także tutaj jest tak dużo ludzi, że e, chyba na każdy z tych pojazdów znajdzie się jakiś chętny, bo będzie miał on coś w swojej gamie takiego, e, co będzie zwyczajnie ciekawe. No widać, że to nie są stare Chiny, że to jest gdzieś tam wyklepane, kurczę, nie wiadomo gdzie w lesie. Dziewczynka sobie gada coś na TikToka najprawdopodobniej. Także naprawdę to nie są rzeczy e, e, jakieś ha- hałowe, a co jest ciekawe, to e, co po niektóre, jeżeli ja sprawdzałem ceny i porównując te ceny oczywiście do Europy, to uwierzcie, że to nie kosztuje furmanki pieniędzy. Że taki, no może dla Chińczyków nie wiem, no Chińczycy zarabiają rzędu dziesięć tysięcy juanów, to jest sześć tysięcy złotych miesięcznie. Eee, trochę niższe są na pewno koszty utrzymania, bo z tego co ja widzę, to, to tutaj jest jakby życie tańsze. Jakby to państwo w ogóle świetnie rozumiało, że, e, że ludzie po prostu muszą jeść, muszą być szczęśliwi, jak, jak będą najedzeni. Więc tutaj No i tutaj jest w ogóle jeszcze jakaś aplikacja, której ja nie widzę tak naprawdę, jak to zrobić. Oni to mają, być może na tych targach to jest, że jak podchodzisz do, do któregoś samochodu, się zbliżasz, to niektórym, ja nie wiem, bo może ja już sobie tak pomyślałem, że oni są już aż nadto nowocześni, ale ja nie widzę, że, widzę, że niektórzy na przykład jak zbliżają swój telefon do danego auta, to on im wyświetla taką listę, na przykład jak ten samochód, takie coś mają, tak? Czyli, że on na przykład jedzie tam dwieście na godzinę, że się w tyle rozpędza do setki, więc yy, dlatego mówię, nie wiem, yy, czy ja po prostu już dokładam im tego, yy, tej inteligencji, czy po prostu tak jest, no.